O. Powiedzcie mi, jak mnie słychać. O. Może tak, na początek. Zaraz się trochę tu rozjaśni. O. Jakieś informacje od was. Jak mnie słychać? Czy wy mnie słyszycie? Witam, bo jest już trzy osoby są. Czy mnie słychać? Halo, halo, szczęść Boże. Czy mnie słychać? Szczęść Boże, Mati. Szczęść Boże, Tomku. Słyszycie wy mnie? Halo, halo. Okej, dobra, bo tylko o to mi chodziło. Pozdrawiam z Oliwką. Okej. Szczęść Boże, Tomku, Dominiko, Mati, szczęść Boże. Kto jeszcze jest? E, słuchajcie. Dzięki ci, Mati. Dobrze. O, w ogóle o. Zrobię dzisiaj, o, mam taką, taki luksus mam, że sobie mogę z innego telefonu korzystać, więc zaproszę na live'a. O, cyk. Na Instagramie. O, szczęść Boże, Łukaszu. Jest nas siedem osóbek. No czekamy, aż kolejne dołączą. O. Zobaczymy. Możecie też. Zapraszam na live na YouTube. YouTube. Fit Pasterz. O właśnie. Możecie też, że tak powiem, o, cyk, udostępnij, gotowe, poszło. O, dobrze, jak tam żyjecie? Moje gardło, słuchajcie, wiem już, co mi dolega. No, będę musiał podjąć takie, no już troszkę bardziej specjalistyczne leczenie, ale to nie tylko związane z gardłem, ale wszystko jest na pulsie, więc o, widzicie, jaki mam ładny kocyk. Ściągnę go. Dobrze żyjecie, Mati, okej. Jesteś tam z ekipą, to ich pozdrów.
O, ściągnę kocyk, bo moja mama wbije na live'a i będę miał przegwizdane, że mam bajzel. A jest porządek, słuchajcie. Naprawdę już świątecznie. Już naprawdę jest świątecznie. E, Okej. Patrzę, co tutaj ciekawego się pojawiło. Tak jest, transmisja jest. Cieszy mnie to. Jutro w ogóle będzie transmisja. Cześć Boże, Martynie. E, będzie transmisja Gorzkich Żali i kazanie wygłosi tam ksiądz Maciej na moim kanale i msza święta będzie. szesnasta czterdzieści pięć, jakby ktoś chciał uczestniczyć. Parafia Chrystusa Króla. No. O, Dominika mnie tu wspomina. Zapraszamy na live'a właśnie. Jestem całym sercem z wami i też się pod tym podpisuję. Zdecydowanie. E, dzisiaj e, temat jest przewrotny los i wielka miłość. Taki dzisiaj trochę powiem wam, jak pisałem ten e, tytuł, zgadnijcie, jakie przyszło mi skojarzenie, że tytuł jest jak skąd. Jak myślicie, tytuł jest jakby, kto zgadnie, to yy, stawiam mu, yy, na pewno się za niego pomodlę, a i pomyślę o jakiejś jeszcze super nagrodzie. He, Rafał Hasan Zenon. No właśnie, coś takiego mi się skojarzyło. Rafał, skąd ty jesteś, Rafał? Żebym mógł cię jakoś potem nagrodzić, nie? Na pewno, Rafał, będę się za ciebie modlił. A, jakbyś był gdzieś bliżej, to i myślę, że jakąś nagrodę by coś się wymyśliło. Dobra. Lecimy z tematem w takim razie. Siedem osób nas jest, więc można zaczynać. Słuchajcie, yy, yy, nawet on. Pu, pu, pu. Wiecie co? By mi nie wybaczyła moja mama, muszę ją wysłać. Wyślę jej zaproszenie na live'a mojej mamie. Prywatnej mojej mamie. A co? Niech ma. Gdzie jest moja prywatna mama? Halina. Kapała. Pięknie poszło. Cyk, cyk, cyk i idziemy. Dobra. Yy, o, wyślę jeszcze na moją wspólnotę. Adres, zaproszenie. No i zaczynamy. Zaczynamy, słuchajcie, live. Jest nas dziewięć osób, dobra. Cyk. Więc dobrze, słuchajcie. Yy, Wielka Niedziela. Yy, przepraszam, Niedziela Męki Pańskiej. Yy, ale tak, Wielka Niedziela, tak, Wielka Niedziela.
Szczęść Boże. O, mój tatko jest, pozdrawiam. Wielka miłość to Jezus Chrystus. E, dokładnie. E, e, co ja tu bym chciał jeszcze rzec? Dobrze. E, o, tu patrzę. O, cyk jest. Rozpoczynamy Wielki Tydzień, Niedziela Palmowa, e, Niedziela inaczej Męki Pańskiej. Zobaczcie, dlaczego przewrotny los, tak sobie pomyślałem. Bo Jezus świętujemy dzisiaj, Jezus wjeżdża do Jerozolimy na osiołku i wołają Hosanna królowi Dawidowemu, Hosanna, palmami rzucają, Hosanna, Ty jesteś Panem, Hosanna, chwała na wysoko, chwała Panu, tak? I słuchajcie, yy, można mieć to uczucie, pewnie każdy z nas, może nie każdy, ale niektórzy mają to uczucie, znają, yy, jak yy, po prostu yy, jak po prostu yy, doświadczamy jakiejś chwały Pana Boga, yy, Jego miłości niesamowitej, yy, tego, tej mocy, a czy w ogóle i chwały ludzkiej takiej, nie? Wszyscy, no super to zrobiłeś, nie? To wszyscy, to tak, to jest o, nie? I, i pomyślcie o sytuacji, kiedy nagle ktoś was chwali, chwali, chwali i ktoś ci nagle pod, zaczyna cię wytykać palcami, zaczyna cię obrażać, mówi, o widzisz i tak jesteś tak, taki dobry niby, a tak ci się widzisz, taki jesteś, nie? I zaczyna ci podkładać, że tak powiem, takie po ludzku nogi, tak? No to gdzie, gdzieś się nie zgadzamy na to. Gdzieś jest, gdzieś jest w nas jakiś bunt. A zobaczcie, co musiał czuć Jezus, kiedy Hosanna królowi Dawidowemu, słuchajcie, król Dawid, król Dawidowy, no słuchajcie, Dawid to był, synowi Dawidowemu, Dawid, no to tytuł mesjański. Oni wychwalali tego, który ma zbawić, tak? Rzucali palmy, tak? I za chwilę zaczyna mówić, że się mnie zaprzecie. Za chwilę zaczyna im mówić, że zdradzicie mnie, tak? Jakie to musiało być trudne dla niego. Ja wam powiem, że czasami są tak dla mnie takie doświadczenia ostatnich dni, że czasami jak sobie gdzieś tam przeglądam te różne portale i w ogóle te sprawy, wiecie, nie? I są różne teraz, no są takie trudne te sytuacje związane też z różnymi księżmi, tak? I, i zaraz są komentarze, że wszyscy czarni to, wiecie, w sensie o księżach, tak? Wszyscy czarni, tak?
To tylko ich wiecie i to i tamto, nie? I to jeszcze by mnie nie bolało, bo to może i tak ma być. Słuchajcie, no. Yy, no właśnie, skoro Jezusa taka niesprawiedliwość spotkała, to ale, ale po ludzku gdzieś mnie to boli, jak widzę, jak czytam w tych komentarzach osoby, którymi człowiek gdzieś tam życie poświęcił, który, dla których wiem, że dużo otrzymały e, wsparcia od Kościoła i nagle czytam takie, delikatnie mówiąc, niesmaczne komentarze, złorzeczące, to gdzieś mnie to boli, tak? Boli mnie to, buzuje we mnie złość, żal, jakiś taki zawód, tak? Czuję się zawiedziony po prostu. I gdzieś to we mnie jest takie mocne. I gdzieś tam właśnie czasami takie, i te złe myśli też przychodzą wtedy właśnie. I tak wam powiem, że, że, że naprawdę co musia, jaki to jest przewrotny los. Tu wchodzisz, a za parę dni krzyczą tu Hosanna, a za parę dni będą krzyczeć ukrzyżuj, ukrzyżuj. I to w tej też męce tej liturgii będziemy doświadczać. Czy dzisiaj ktoś był, czy jutro będzie w kościele i wspominać to wydarzenie, że z jednej strony odkryli tego Zbawiciela, a z drugiej strony za chwilę będziemy słyszeć, jak w męce pańskiej ukrzyżuj. Innych wybawiłeś, siebie nie potrafisz wybawić. I właśnie za to, że Jezus nazywa się z siebie synem Ojca, tak? Synem Boga, zostaje oskarżony, tak? Bo Żydzi tego nie mogą znieść, po prostu. I dlatego zostaje oskarżony. I chciałbym wam powiedzieć, że zobaczcie, że Jezus co robi w takim momencie. Jezus w takim momencie na krzyżu ma otwarte ramiona, tak? I mówi, przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni, obciążeni jesteście, a ja wam dam wytchnienie. Przyjdźcie do mnie. Ojcze, przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią. Słuchajcie, zobaczcie, co na ten cały przewrotny lud, przewrotne środowisko mówi Jezus. Ja Ciebie pragnę, ja Ciebie kocham. Przyjdź do mnie, ja za Ciebie umieram. Boże, wybacz im, nie poczytaj im tego, bo nie wiedzą, co czynią. Pobłądzili, pogubili się. To jest wielka miłość. I to jest niesamowita miłość Boga do Ciebie i do mnie. My nie zasłużyliśmy na to, serio, myśmy naprawdę na to nie zasłużyli. Co Bóg dla nas zrobił. Ale słuchajcie, to Bóg jest tym, którego wywyższono na krzyżu. I On powiedział, pragnę, pragnę, żebyś do mnie przyszedł. Ja znam Twoje serce, wiem, jakie ono jest.
Jezus każdego chciał uratować, każdego. Ktoś powie, a Judasza nie uratował. Tego nie wiemy, nie znamy tej historii, co tam się wydarzyło, tak? W chwili jego umierania, tak? Zakończyła się dramatycznie. Ale Jezus do końca chciał go uratować. Ktoś powie, no ale jutro usłyszymy w liturgii, jak ksiądz czyta, że lepiej temu, który ma mnie zdradzić, żeby się nie narodził, lepiej mu zawiązać kamień młyński na dno morza rzucić. Ktoś tak powie, no co to jest? Przecież Jezus już powiedział, jakby już go powiedział, że jego życie już jest od razu yy, skazane było na porażkę. Nie. Ja myślę, że Jezus, tak, takie mam głębokie odczucie, i też niektórzy ojcowie Kościoła tak interpretowali ten fragment, że Jezus, mówiąc to zdanie, chciał dać jeszcze szansę. Chciał dać szansę yy, yy, chciał dać szansę yy, wszystko widać w moich okularach, to znaczy, co widać w moich okularach? Że mam porządek? Mam porządek. Yy, chciałbym mu dać szansę, tak? Yy, żeby jeszcze zmienił swoje postępowanie, że może go spotkać wielka kara, że to będzie wielki problem, że to będzie bardzo zła sytuacja dla niego. Yy, Jezus chciał mu dać jeszcze szansę. A jednak Judasz gdzieś z tego nie skorzystał do końca, chociaż nie wiemy, co tam się wydarzyło. Poczuł on wielką rozpacz, kiedy zobaczył, co zrobił, tak? W ogóle zobaczycie, ten tydzień, ta męka pańska, którą czytamy w kościele, ona jakby streszcza cały ten wielki tydzień. Pokazuje, do czego to zmierza, gdzie, gdzie będzie ten punkt kulminacyjny, tak? Ale tak naprawdę to jest niesamowite, że w, kiedy osiągamy punkt kulminacyjny, nagle się okazuje, że Jezus dokona czegoś niesamowitego. Zmartwychwstanie po prostu, wow, po prostu niewyobrażalnego. Będzie coś większego, tak? Niż, niż sama jego ofiara, tak? On, on nas po prostu wy, wyprowadzi z tej śmierci i powie, no już nie należy, że nas wyprowadzi, że już nie należymy do śmierci. I w ogóle powiem wam, że to jest naprawdę w tym tygodniu wszystko jest wielkie. Dlaczego? Dlatego, że zobaczcie pewną ważną rzecz, że nawet właśnie te takie wzruszenia, ale też i te zawody Jezusa będą wielkie, tak? Że to nagle Piotr, który pożałuje siebie, tak? On nas, powiem wam, że tego, od tego Piotra to jest niesamowita też lekcja dla nas. Wtedy, kiedy on z jednej strony z tego cwaniaka Piotra staje się tym pokornym Piotrusiem, który zawiódł, tak? I, on, i ta różnica y, między Piotrem a Judaszem jest taka, że y, Judasz że jakby dał się pogrążyć tej rozpaczy. A, y, a jednak Jezus, a jednak Piotr y, gdzieś y, pożałował tego, ale też nie, gdzieś tam y, nie dokonało się w nim, że, to, że ta rozpacz go pochłonęła, tak? Ale też miał, był, był przy wspólnocie. Judasz nie był przy tej wspólnocie, dlatego ważne jest to, dlatego ja też Wielki Tydzień trzeba nam przeżywać wspólnotowo. Niestety znowu nie będziemy do końca mogli. Wielu nie będzie mogło uczestniczyć w liturgiach, bo są ograniczenia w kościołach. Będą transmisje, oglądajmy je, tak? Bo trzeba też dbać o swoje zdrowie i tego pilnować, tak? Ale właśnie razem się modlić za wspólnotę, modlić się za tych ludzi, modlić się za tych, którzy może przeżywają jakieś wątpliwości, którzy po ludzku zdradzili, którzy e, zdradzili Pana Boga, zdradzili gdzieś po ludzku e, drugiego człowieka, którzy gdzieś tam pogubili się w swoim życiu, bo grzech też jest zdradą Boga przecież. Więc zachęcam was do tego, abyście e, no właśnie trwali też we wspólnocie, sami je szukali, ale też in, za innych się modlili i żebyście innych wspierali. Okej, tu widzę, że coś padło, jakieś info. Jezus wie, że przechodzenie na drugą stronę to delikatne, pojedyncze i niepowtarzalne przeżycie konkretnego człowieka. Dlatego też no, wie, bo sam przeszedł tą drogę. E, Przeszedł tą drogę i w czasie tej drogi też mówi Eloi, Eloi, lema sabachtani. Modli się psalmem, tak? Jako pobożny Żyd, który modli się psalmem, którym właśnie, który go przeprowadza na ten drugi, którym idzie w tej pielgrzymce do domu Ojca. To jest jego samotna droga, w której nas chce wziąć i powiedzieć, że to dla nas, dla ciebie i dla mnie. Słuchajcie, wielkie rzeczy. Będę starał się gdzieś na bieżąco robić jakieś live'y, może wieczorami o, po dwudziestej drugiej, jak będę znajdował chwilę czasu i sił, bo, bo to czeka ciężki, wielki tydzień, wyczerpujący, ale to jest właśnie wielki tydzień. Gdzieś zaangażuję się, warto się może też zaangażować w życie parafii, yy, pomóc tyle się da, tak? Może jakiś ksiądz będzie potrzebował pomocy przy robieniu grobu pańskiego, yy, zostawiony sam sobie. Zatroszczmy się o to, bo to jest nasz wielki tydzień, tak? To jest nasze święto, święto Kościoła, tak? To są, to są nasze historie upadków, naszych słabości. My w to wejdźmy. Naprawdę, to ma być żywe niesamowicie i, i, i to jest piękne.
Tak sobie dzisiaj rozkminiam. Może chaotycznie, ale myślę, że potrzebnie. Bardzo dziękuję za te wspaniałe rekolekcje, wspaniały czas. No, dziękujemy, że byłaś, Natalio, za te rekolekcje, które odbywały się na Instagramie ze Stowarzyszenia Tratwa. No więc zapraszam Was do tego, żebyście też właśnie wskoczyli na tą tratwę, gdzie jest wspólnota, gdzie jesteśmy jedno. Żebyśmy jedni drugich brzemiona nieśli, słuchajcie. Dobrze. Kto tam jest dzisiaj, jest z nami. Możecie dzisiaj właśnie o jakieś pytania odnośnie Wielkiego Tygodnia, jego przeżywania. Może ktoś pisać do mnie też prywatnie na Messengera. O, słuchajcie. Czy ktoś zada jakieś pytanie o Wielki Tydzień? Czekam na ten wasz głos. Okej. Czy coś się pojawiło? Tutaj widzę, że na razie mam, nie mamy spokój. Dobrze, słuchajcie. Yy, może nawet jeszcze pewnie się jakieś pytanie yy, pojawi. A, Natalia mówi, że Messengera mi widać w okularach, yy, jak piszę. I wysyłałem zaproszenie, słuchajcie. A, faktycznie, tak, mogło być, że wszystko było widać. A, czaję bazę. Okej. Dobrze. No, widzę, że nas trochę przybyło, szesnaście osób. E, Zapinajmy pasy swojego życia i dajmy się porwać tej cudownej tajemnicy Boga, który jest z nami. Nawet wtedy, gdy... Uwaga, bo... Nawet wtedy, gdy tak jak dziś boimy się i przeraża nas niepewność jutra. No, to jest coś takiego trudnego, myślę, ale wierzę, że Pan Bóg też, też w tym trudnym wydarzeniu, zobaczcie, no, e, nagle tą niepewność jutra e, doświadczyli apostołowie i, i, i Pan Jezus ich przeprowadził przez to, oni zaufali Mu. I myślę, że gdzieś tam każdy z nas e, Każdy z nas, że tak powiem, chce być prowadzony przez tego Pana Boga, ale czasami trzeba też zaufać, bo to, że Pan Bóg nas prowadzi, to nie znaczy, że będzie nas prowadził przez lekkie wydarzenia, e, łatwe. Po prostu będzie nas prowadził przez to, przez to nam życie będzie gotowało taki los, bo, bo niestety człowiek powiedział Panu Bogu, ja sobie dam radę. Tak jak w raju byliśmy, no Adam i Ewa, no to zerwali drzewa poznania dobra i zła i odtąd człowiek zna, wie, co jest dobre, a co złe, bo chce być jak, chciał być jak Bóg, tak? I myślę, że tutaj e, to jest cały ten problem, że my e, doświadczamy teraz konsekwencji tego, co złe zrobiliśmy e, jako ludzie, tak? A mamy pretensje do Pana Boga, że coś się złego dzieje w naszym życiu. Nie jest to łatwe. Ja nie umiem, nie mam odpowiedzi na to, dlaczego doświadczamy tylu nieszczęść, tak? Bo to nie jestem omnipotens i nie jestem wszechmogący i wszechwiedzący przede wszystkim. Ale myślę, że, że gdzieś tam po prostu tak jest. Też, że często po prostu my mówimy, Panie Boże, see you later. Na razie. Ja nie mam za bardzo do Ciebie spadu, a potem nagle się dziwimy, że, że coś jest nie tak. No, halo. Najpierw nie chcesz go w swoim życiu, a potem masz pretensje, że, że gdzieś tam nie działa w twoim życiu. No, to jakoś tak nie działa do końca, słuchajcie, nie? Dobrze. Czy ktoś ma jeszcze jakieś pytanie? Daję wam minutkę, bo no, te live'y nasze są zawsze do pół godziny, więc już teraz jest czas na zadawanie pytań, jeżeli ktoś chce. Chyba że chcecie już pozdrowić i będziemy lądować z naszym live'em. Ale cieszę się, że jesteście mimo wszystko, że to jest sobota wieczór i pewnie wielu z was ma ciekawsze zajęcia. Nie wiem, czy dzisiaj jakiś The Voice pewnie leci albo coś. Ktoś ma jeszcze jakieś pytanko? Od tego momentu minutkę daję na pytanie. Cyk. No, zobaczymy. Słuchajcie. A powiedzcie w ogóle, czy chcecie live'y na przykład w Wielkim Tygodniu, żeby się pojawiały. Tylko jakoś później. No, zobaczymy. Ale muszę się trochę więcej osób wypowiedzieć. Dominika mówi, że chcemy.
Ktoś jeszcze chce? Oczywiście Dominika i e, Oliwia, no to jest ważny głos. Ważny głos w tej debacie. O, pewnie, że chcemy, e, chcemy, ale też chcemy, żeby miał ksiądz możliwość załapania oddechu i odpoczynku. <laughs> Zuzia Pawlaczyk, o! Zuzia, czy ty już obejrzałaś, przeczytałaś, e, Zuzia, czy ty już przeczytałaś scenariusz? Bo słuchajcie, przygotowujemy z licealistami niespodziankę na Wielkanoc. Z taki, taką, taki, taką małą ewangelizację, którą udostępnimy. I myślę, że no, do wielu dotrze i, i wielu dobrego. Wiesz, myślę, że przyniesie wiele dobrego wielu, wielu ludziom. Ona się pojawi, czekajcie na nią z niecierpliwością. A zobaczycie, że naprawdę warto było czekać. Zuzia, czytałaś scenariusz? Podobał ci się? Słuchajcie, bardzo miło mi, że moi uczniowie tutaj są. Bardzo fajny, mówi. No. Zobaczymy, jaki będzie efekt. Czy też będzie bardzo fajny. Myślę, że tak. Dobrze. Słuchajcie, lądujemy w takim razie i, i życzę Bożego błogosławieństwa wszystkim. Słuchajcie, każdy ma jakiś... Zaraz, stara Natalia, bez przesady. Słuchajcie, w takim razie życzę wam błogosławionego wieczoru i do zobaczenia. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Dziękuję za tego live'a. Trzymajcie się w zdrowiu i na pewno się jeszcze spotkamy w tym tygodniu. Z Bogiem!